Dzień dobry widzowie! Na samym początku chciałem wam życzyć wesołych, szczęśliwych świąt. Spędźcie ten czas z rodziną jak najlepiej. Wiem, że dawno nie było odcinka, ale po prostu no albo nie miałem czasu, kiedy miałem nagrywać, albo nie chciało mi się, ale większość tego czasu to mi się po prostu nie chciało. No i po prostu życzę wam wesołych świąt yy, i tyle. No, pogram sobie dzisiaj Skywarsy, ale bez żadnych memów po prostu. Nie wiem, kiedy to oglądacie, albo dzisiaj dwudziestego czwartego grudnia, albo jutro dwudziestego piątego grudnia, albo w ogóle dwudziestego szóstego. Nie wiem, zobaczycie. E, dobra, zapraszam do oglądania, dosyć tego dziamgolenia. E, no. No to zaraz się widzimy na Skywarsach. Dobra, a więc arenka zaraz wystartuje, więc... O, dobra. E, teraz tak wyglądają skrzynki, będziemy to mylić trochę, ale dobra. Okej, to sobie weźmiemy, yy, rzucimy sobie to. Kurde, mogę sobie to wypić, dobra, walić, potem sobie to zużyję. To sobie weźmiemy, pyk, pyk, pyk. Dobra, śnieżka się może przydać. I jeszcze tu. Tu jest, jest ukryta skrzynka, z tego co mi Lilik mówił, to wiem. Aha! No, znowu jestem debilem kropka exe, nie? Bo nie wnikajcie, co ja dzisiaj robię. O. Jak ten typ do niej poleci tą swoją pałką, bo pewnie będzie miał oczywiście, to po prostu... No. Dobra. On się buduje, ja pierdzielę. No to jest takie... Dobra, nie będę ezem, nie polecę na pałkę. O dobra, pyk. Dobra, jednak lecę na pałkę. Dobra, zabiję, zabiję, zabiję. Powiedz, że zabiję, powiedz, że zabiję. Zabiję, dobra, git. Yy, a, nic nie miał takiego jakoś fajno, fajnego. Dobra, weźmiemy sobie. Yy, śnieżki też się przydadzą. Dobra. O, teleportuje się, dobra. Mm, ja muszę zobaczyć, gdzie tu jest ukryta skrzynka, bo tu gdzieś chyba mi mówił, że na każdej mapie jest ukryta skrzynka. Na jednej z wysp. Po prostu, nie na jednej z wysp, tylko na każdej wyspie. Mm. I poszukam sobie właśnie. Może nie tą pałką, o tym najlepiej. Po tym właśnie dirtem. Tu jest tak podejrzanie trochę. Ten dirt taki, ja bym musiał najpierw odszukać. Nie, no tu nie będzie, tu nie, bo nie miałby wyjdzie. No co, już dirt odkopałem, no to nie wiem. <laughs> Może być wszędzie, kurde. Może być, nie wiem, w miejscu, w którym przeoczyłem. Czy ja tak, tak całą będę ten wyspę zwiedzał, kurde. Dobra, walić. Nie, dobra, nie będę szukał tej ukrytej skrzynki, idę na klepę. A, dobra, wiedziałem, że spadnę. Hech. Dobra. Wypiję sobie tą potkę. Może poczekam. O, dobra, on leci, to mogę chyba się na środek dobudować.
Dobra. Okej. Pyk. Może ten hełm będzie lepszy, nie wiem. Ale nie założyło mi, więc chyba nie jest. Co ten chłop robi? On się tak buduje tą wełną jak ja nie wiem, jakiś upośledzony. Jak wam przeszkadza pole widzenia, bo jest takie no, to sorry, ale <laughs> ja na takim lubię grać, nie? To jest po prostu moje pole widzenia. O! Buduje się. Nie, nie, nie! Jezus, ale fart. Dobra, i tak bym użył Blaze'a i bym się uratował, ale jednak wolę ten, się podbudować, niż używać tego Blaze'a niepotrzebnie. O! Znalazłem. To, to sobie weźmiemy. Dobra, tam typ do mnie leci. Aha, jeszcze dwóch zostało, no dobra. O, tam jest jeden, dobra, idę. Dobra. Dobra. Tu jest moja baza. Kurde, on mnie zabije, bo on ma żelazny miecz. No to nie, no uciekam. Strzelę do niego tam. Ten most rozwalę najlepiej, bo... O, kurde, nie rozwaliłem. Nie, no jak żelazny miecz, to nie, nie będę próbował, bo wiem, że zginę. On tam leci, tak, jakiś typ. Dobra. Zabijam go. Zabijamy go. Pog. O kur, on nie widzi, dobra. No nie, nie, nie! Proszę, tylko nie to! Jest! Pacnąłem go! Klepa, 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 gościu, klepa! Dobra. Pyk. Mało H P to mi nie zostało. Dobra, niech on się ulecza, a ja muszę trochę uciekać bardziej. Dobra. Dobra, tu. Aha, okej. To fajnie. Jestem w potrzasku tak zwanym. No. A, nie udało mi się, dobra. Trzecie miejsce. Jeszcze raz. Następna runda. Jaki lightowy odcinek, myślę tak z dziesięć minutek, może trzynaście, tak coś koło tego. Dzisiaj sobie zrobimy, bo święta, wiecie widzowie. Mm. Aha, i nie wiem, czy mówiłem a propos odcinków, jak będą się pojawiać. Słuchajcie, we święta, czyli tak w grudniu, do końca grudnia, mm, raczej nie pojawi się żaden odcinek, chyba że będę miał po prostu czas, będzie mi się okropnie nudziła, to coś dla was nagram. Ale raczej nie. Mm, a potem jak będą ferie od pierwszego stycznia chyba, nie, od trzeciego są. Nie wiem, jak to tam teraz wygląda. Jak będą po prostu ferie od stycznia tam, to wtedy no będą się pojawiać odcinki. Przynajmniej tak mam nadzieję. Nie? Więc no to tak to będzie wyglądać z odcinkami. Bo teraz w tym koronawirusie. Dajcie spokój z tego Sylwestra, nie? Masakra.
Ci co, ci, co na blokach myślę, mieszkają, to nawet ten, fajerwerków sobie nie odpalą, no bo co? Pierwszy. Dobra, Alex, lecisz. Nara! Do widzenia. Dobra, pozbyłem się ich. Tu jest, z tego co wiem, to tu jest skrzyneczka. O, tu jest. Dobra. Nie polecam się budować bez shifta, jak nie ten, zaczynacie dopiero z bedwarsami w ogóle, bo idzie łatwo spaść, a jeszcze nawet spadam. O. Dobra. sześć minut czterdzieści sekund już odcinek, a to jeszcze nie najgorzej. Lecimy na środeczek. Nie będę szybko się budował, bo spadnę. I będzie lipa. O, dobra, git. Dobra. O kurde, on mnie bije na łeb. No to fajnie. Dobra, ale się uratuje, nie? Bo, o, dobra. Okej. Muszę być na shifcie. Dobra. Jak tak? No jaki łeb? No co ja zrobiłem? Nie. No co ja... Debil ze mnie czy co? No ale... Widzieliście to, kurde, no jak? Jak? No jak? No przecież widzieliście to, no ja! Tak się nie robi! O, dokładnie. I tak jak Igor napisał, wszystkiego najlepszego, no. Radości, szczęścia, zero płaczu. I tyle. Dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. A jeszcze to sobie weźmiemy. Mm. Dobra. Dobra. Dobra, dobra. A tu jest chyba skrzynka teraz, nie? Tak, tu. A ja przedtem swoją drogą. Dobra. Ale tu już nic nie ma takiego jakoś super. Dobra. Dobra. Pozbyłem się jednego.
O, czy ja wygram dzisiaj chociaż raz? Co to było? Ja, ja nie mam ani farta do życia. Ja cię, ale zrąbałem. No, ale przypadkowo mi się ten kompas nacisnął. Tak bym wygrał. Ja nie wierzę. Dobra. W sumie ta siekiera, nie wiem, brać siekierę. Dobra, nie biorę. Chociaż przyda mi się. Dobra, biorę jednak. Zawsze coś, nie? Dobra, muszę tego, jego, tego typa szybko zabić, choćby siekierką. O, o, nie. E, e. Dobra, okej. Skoro tak sobie marzysz, to proszę bardzo. No jak? No ale przecież biłem go on dwadzieścia H P. No jak? Dobra, chwila jeszcze, nie? Ostatnia rundka. <laughs> Ale razy jeszcze nawet dzisiaj nie wygrałem. Tak w sumie teraz mi się kojarzył trochę star starszy odcinek, bo teraz to tak bardziej montuję, a te, te tak montuję jak starszy jakiś. Te starsze miały dużo więcej wyświetleń, nie? Dobra. Według mnie nie, bo teraz to tak mniej mają, no. <laughs> Trochę. O, dobra, to są jakieś itemy, może wygramy to. O, dobra. O, dobra. To ludzie, patrzcie to. To sobie damy tak. Tu jeszcze tą ukrytą weźmiemy. O kur. Dobra. A tu jeszcze diament. To nieźle. To ale mam takie itemy teraz dobre, nie? Dobra. Mm, nie mam wody, żeby się uleczyć. Oks. Dobra. On wszystkie itemy wziął w ogóle, jaki cep, nie? On tam jest, nie wiem, nie wiem. Lecimy na środek. Oczywiście cep, po prostu tak mówię, jakby ten ktoś, z kim się klepałem, teraz mnie ogląda, jak uraziłem, to przepraszam, ale po prostu lubię tak mówić na ludzi.
Dobra. Nie wiem, czy się tepać, nie będziemy zużywać pełny niepotrzebnie, bo może nam się kiedyś indziej przyda- przydać. Dobra. O. Ej, on ma cheaty, bo on jakoś tak dziwnie szedł, nie? Też... O, ko o, dobra, cheater. Nara! Dobra. Kur... Jak? Ja dobra, <laughs> kończę odcinek. Nie udało mi się nawet razu. Może następnym razem będę miał farta bardziej. Nie wiem. Zrobię tam ty typowy screena na miniaturkę czy coś. O, coś ma, no nie wiem. Dobra, nie mam pomysłu. Dzięki za oglądanie, wesołych świąt i elo!